Szok! Iwona Pavlović rozjechała Agnieszkę Kaczorowską, ale nie krytyką, a czymś znacznie gorszym. Agnieszka Kaczorowska odeszła z Tańca z Gwiazdami w atmosferze skandalu, pisząc o manipulacji i nieprawdziwych informacjach. Razem z Marcinem Rogacewiczem, z którym łączy ją sceniczna chemia, ogłosiła wielki powrót na własnych zasadach w spektaklu teatralnym Siedem. Bilety po sto pięćdziesiąt złotych zniknęły w mgnieniu oka. Sukces? Nie dla wszystkich. Czarna Mamba, czyli Iwona Pavlović, zapytana o ten projekt, wypaliła prosto z mostu. Jej słowa to lodowaty prysznic. Jest mi to obojętne, co oni robią, stwierdziła jurorka. Dodała, że nie śledzi ich losów i na spektakl się nie wybiera. Żebym tak specjalnie biegła, to chyba nie. Pavlović zasugerowała też, że ich projekt może być wtórny wobec spektaklu Stefano Terrazzino. W showbiznesie, gdzie liczy się uwaga, słowa jest mi to obojętne bolą bardziej niż najgorszy hejt. Czy chłód Pavlović zaszkodzi nowej karierze Kaczorowskiej? Czy Siedem obroni się samo? Dajcie znać w komentarzach.